Czy wiesz, że możesz wypłacić legalnie pieniądze ze swojej spółki z o o, płacąc jedynie osiem i pół procent podatku zamiast dwudziestu sześciu procent? Dzisiaj pokażę Ci pięć kluczowych zasad współpracy Twojej jednoosobowej działalności gospodarczej z własną spółką. To rozwiązanie pozwala zaoszczędzić naprawdę sporo pieniędzy na podatku. Ale uwaga, jeśli zrobisz to źle, możesz mieć spore konsekwencje ze skarbówką i fiskusem. W dzisiejszym odcinku opowiadam, jak to zrobić dobrze i z głową. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siłę dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj opowiemy sobie o współpracy jednoosobowej działalności gospodarczej z własną spółką z o o. Jest to rozwiązanie bardzo popularne, ale w dalszym ciągu przedsiębiorcy mimo wszystko się go albo obawiają, albo nie wiedzą, w jakim momencie można z tego rozwiązania korzystać i jak to zrobić dobrze, więc chciałbym omówić dzisiaj właśnie takich pięć kluczowych zasad, którymi powinniśmy się kierować właśnie przy współpracy J D G z własną spółką. Przygotowałem oczywiście kalkulację, ponieważ pierwszą zasadą tak naprawdę i pierwszą rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest to, czy jest to w ogóle dla nas opłacalne. I teraz tak, zerknijmy sobie może właśnie na kalkulator i zobaczymy, jak to będzie nam wychodziło na liczbach. Na początek mamy spółkę z o o. Ja tutaj nam wpisałem dochód spółki na poziomie trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. No i teraz tak, my z tej spółki możemy sobie wypłacać pieniądze oczywiście w różnoraki sposób. Możemy mieć umowę o dzieło, możemy mieć wynagrodzenie z powołania, możemy mieć jakiś najem, diety, sto siedemdziesiąt sześć K S H, cała masa możliwości. No i oczywiście możemy mieć również własną jednoosobową działalność gospodarczą, która będzie fakturować spółkę. Co nam to daje? Daje nam to, że ta faktura, którą obciążamy spółkę, będzie kosztem dla samej spółki, więc spółka nie zapłaci podatku C I T, więc nie mamy podwójnego opodatkowania i ten podatek zapłacimy tylko i wyłącznie w jednoosobowej działalności gospodarczej. Natomiast pytanie, kiedy nam się to opłaca? Tutaj ja przygotowałem kalkulację trzysta sześćdziesiąt tysięcy dochodu, gdzie mamy wypłatę na przykład właśnie ze sto siedemdziesiąt sześć K S H, sto dwadzieścia tysięcy, żeby wykorzystać skalę podatkową. No i załóżmy, że mamy jakiś tam wynajem do spółki na poziomie osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc te dwieście tysięcy złotych, które są de facto kosztem dla spółki, pomniejszają dochód samej spółki i wtedy też finalny C I T do zapłaty, no bo tutaj dochód spółki wychodzi nam sto sześćdziesiąt tysięcy, no bo trzysta sześćdziesiąt minus dwieście daje nam sto sześćdziesiąt, płacimy C I T dziewięć procent, czyli czternaście tysięcy czterysta złotych, no i resztę możemy sobie wypłacić dywidendą i tak też zróbmy, żebyśmy pokazali to właśnie w porównaniu do zafakturowania J D G takiej spółki z o o. Więc wypłacamy całość dywidendą, musimy zapłacić drugi raz podatek, zapłaciliśmy C I T, ale musimy zapłacić jeszcze podatek P I T dziewiętnaście procent, czyli dwadzieścia siedem tysięcy złotych i łączna suma obciążeń w takiej spółce to jest niecałe sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli bez współpracy z J D G jesteśmy w stanie cały zysk ze spółki na poziomie trzysta sześćdziesiąt tysięcy wypłacić sobie z realnym oprocentowaniem na poziomie szesnaście i pół procenta. Przypomnę, na liniówce tego typu konstrukcja trzysta sześćdziesiąt tysięcy dochodu, to efektywna skala obciążeń byłaby pewnie na poziomie dwadzieścia osiem procent. To pokazuje, że przy tego typu konstrukcji spółka z o o będzie pewnie lepsza niż działalność gospodarcza na liniówce. No ale co jeżeli chcielibyśmy mieć dalej tą jednoosobową działalność gospodarczą, aby móc właśnie fakturować spółkę za usługi wykonane na rzecz spółki, bo na tym to głównie polega. No to jeżeli będziemy mieli działalność gospodarczą na ryczałcie i będziemy mieli trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych przychodu, czyli całość tak naprawdę dochodu spółki będzie de facto zafakturowana przez naszą jednoosobową działalność gospodarczą, to w konsekwencji oczywiście dochód spółki będzie zero, więc nie zapłacimy podatku C I T, nie będziemy musieli też wypłacać dywidendy, więc nie zapłacimy podatku P I T, natomiast wszystkie obciążenia zapłacimy w naszej jednoosobowej działalności gospodarczej, która jest powiedzmy na ryczałcie. No jeżeli mamy stawkę powiedzmy taką uśrednioną osiem i pół procenta, no to musimy oczywiście zapłacić jeszcze składkę zdrowotną, składki społeczne niestety zusowskie, jeżeli nie mamy żadnego innego tytułu do, e, ubezpieczeń społecznych, no to ten ZUS płacić musimy. No i oczywiście musimy zapłacić podatek, więc jak łącznie zsumujemy te wszystkie obciążenia na ryczałcie, to wychodzi nam suma obciążeń na poziomie sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Więc w teorii przy takiej konstrukcji, gdzie dochodu mamy trzysta sześćdziesiąt tysięcy w skali roku, no to zdecydowanie bardziej nam się opłaca tego typu konstrukcja, no bo zapłacimy de facto trochę mniej, a nie musimy mieć dodatkowo jeszcze kolejnego podmiotu, który musimy też księgować i musimy mieć całą, e, listę formalności spełnionych w ramach współpracy J D G czy spółka. Więc przede wszystkim musimy sobie określić, czy dla nas taka współpraca jest opłacalna. W takim wypadku niekoniecznie musi być. Natomiast możemy sobie wybrać wariant troszeczkę inny, gdzie na przykład mamy tę stawkę ryczałtu na poziomie dwanaście procent, czyli mamy tą stawkę wyższą. Wówczas suma obciążeń jest siedemdziesiąt cztery tysiące złotych, czyli efektywnie dwadzieścia dwa procent, a w spółce z o o mieliśmy niecałe sześćdziesiąt procent, więc znowu ta konstrukcja z wypłatami trochę innymi niż współpraca J D G ze spółką wydaje się być po prostu korzystniejsza. I to chciałbym, żebyśmy właśnie zapamiętali, że nie zawsze ta współpraca J D G ze spółką jest konieczna, a po drugie nie zawsze jest też opłacalna, bo możemy sobie oczywiście wyobrazić scenariusz, gdzie ta stawka ryczałtu będzie jeszcze wyższa i wcale to nie jest jakaś dziwna, y, hipotetyczna sytuacja, tylko wiele faktycznie usług, które my możemy wykonywać jako wspólnicy na rzecz spółki w ramach współpracy umowy B dwa B z własną spółką. Na przykład będziemy mieć stawkę ryczałtu piętnaście procent i wówczas suma obciążeń jest prawie dwadzieścia pięć tysięcy złotych wyższa niż w tym naszym pierwszym przykładzie. Natomiast to jest oczywiście wariant pesymistyczny przy założeniu, że tego dochodu mamy trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Natomiast co jeżeli spółka będzie miała ten dochód wyższy, na przykład milion złotych? No i tutaj mamy dokładnie takie same warianty, czyli mamy sto dwadzieścia tysięcy wypłaty z sto siedemdziesiąt sześć K S H, mamy osiemdziesiąt tysięcy złotych z najmu, czyli dwieście tysięcy z kosztem dla spółki, czyli dochód zostaje netto osiemset tysięcy. Od tego płacimy C I T dziewięć procent, no i możemy sobie resztę wypłacić dywidendą, no i załóżmy, że całość wypłacamy dywidendą siedemset dwadzieścia osiem tysięcy, wówczas musimy zapłacić P I T sto trzydzieści osiem tysięcy i łączna suma obciążeń dwieście dwadzieścia siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt. Dalej będzie to opłacalne niż liniówka, no ale tu zdecydowanie już ta efektywna skala obciążeń idzie nam do góry, no bo mamy prawie dwadzieścia trzy procent. No i może się okazać, że przy tego typu dochodzie współpraca z własną spółką naszej J D G może być opłacalna. No bo jeżeli sobie znowu weźmiemy te trzysta sześćdziesiąt tysięcy, które mieliśmy na ryczałcie osiem i pół procent, no to tutaj mamy kolejną pozycję trzysta sześćdziesiąt tysięcy jako koszt, który będzie miała spółka, dzięki czemu ten dochód spółki netto będzie nie osiemset, a osiemset minus trzysta sześćdziesiąt, więc finalnie zapłacimy niższy C I T i będziemy mieli ewentualnie niższą dywidendę do wypłaty. Ja wpisałem to nasze obciążenie J D G, które nam wychodziło z tego ryczałtu, czyli sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, żeby zsumować z tą łączną sumą obciążeń. No i załóżmy, że wypłacamy całościowo też i dywidendę czterysta tysięcy, to co możemy sobie faktycznie po C I T-cie wypłacić i wówczas suma obciążeń jest sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, czyli zjeżdżamy poniżej dwudziestu procent. Więc w takim wypadku, jeżeli chcemy właśnie współpracować J D G ze spółka i mamy dochód w tej spółce, który realnie faktycznie moglibyśmy sobie wypłacić tym sposobem, no to ta sytuacja pokazuje, że faktycznie może to być opłacalne, bo tu różnicę mamy dwieście dwadzieścia siedem do stu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, więc tu już może nam się to J D G opłacać. Natomiast kolejnym kryterium opłacalności tej naszej jednoosobowej działalności ze spółką z o o będzie też wysokość naszej faktury, bo do tej pory mieliśmy trzysta sześćdziesiąt tysięcy w skali roku. A co jeżeli zrobimy sobie pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, czyli sześćset tysięcy złotych w skali roku? No i załóżmy, że stawka ryczałtu będzie znowu osiem i pół procent, płacimy sobie zdrowotną, płacimy sobie podatek dochodowy, płacimy sobie składki społeczne, to wówczas suma obciążeń jest osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, oczywiście wyższa, no bo kwotę mamy wyższą, natomiast już na samej spółce z o o będzie to wyglądało następująco. Tutaj, gdzie mamy faktura J D G, już mamy sześćset tysięcy złotych, czyli ten dochód netto spółki już jest tylko dwieście tysięcy i od tych dwustu tysięcy zapłacimy tylko C I T. No i oczywiście kwota do wypłaty dywidendy również jest niższa, no bo sto osiemdziesiąt dwa tysiące, Wypłacamy i suma obciążeń wówczas i nasz J D G, i ta spółka to jest sto pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery złote, czyli piętnaście procent. Mieliśmy w tej naszej pierwszej konstrukcji dwieście dwadzieścia siedem łącznej sumy obciążeń w tej spółce z o o, gdzie wypłacaliśmy wszystko praktycznie dywidendą, a tu mamy sto pięćdziesiąt trzy tysiące. Więc tu już widzimy, że ta różnica jest naprawdę znacząca i w takiej sytuacji może się okazać, że rzeczywiście utrzymywanie tego J D G, stworzenie wszystkich umów i tak dalej, o czym zaraz oczywiście będę mówił, i gdzieś tam ryzyko związane z tą współpracą spółka z J D G może być po prostu opłacalne. Więc przy tej zasadzie numer jeden musimy przede wszystkim patrzeć na opłacalność, czyli jaką kwotą będziemy obciążać spółkę, czy mamy jakieś inne sposoby wypłaty ze spółki, jaką mamy stawkę ryczałtu, jeżeli to będzie faktycznie nasz J D G na ryczałcie, i dopiero wtedy, jak my to sobie policzymy, to możemy określić, czy faktycznie ta współpraca J D G ze spółką będzie dla nas opłacalna i czy może wtedy, e, faktycznie, e, tę współpracę sobie pomiędzy spółką a J D G zawrzeć, a jeżeli nie, to może poszukać jakichś alternatyw, bo tych sposobów na wypłatę ze spółki jest naprawdę cała masa. Ja ostatnio chociażby też wrzucałem film dwadzieścia takich najlepszych sposobów na wypłatę ze spółki z o o. On się pewnie gdzieś tam za chwilkę tutaj pojawi, żeby sobie go obejrzeć albo odświeżyć, więc tych sposobów jest dużo, natomiast współpraca J D G ze spółką z o o jest oczywiście świetnym sposobem, tylko trzeba byłoby policzyć, czy jest na pewno w Twoim konkretnym przypadku opłacalne. Jeżeli chciałbyś zweryfikować, czy spółka z o o jest dla Ciebie dobra i czy na przykład jak już masz spółkę z o o, współpraca własnej jednoosobowej działalności ze spółką jest opłacalna, to oczywiście w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której będziemy w stanie to zweryfikować. Zasada numer dwa, czyli sama forma opodatkowania w naszej jednoosobowej działalności gospodarczej. No bo teraz tak, my możemy mieć jednoosobową działalność gospodarczą albo na podatku liniowym i wtedy płacimy dziewiętnaście procent podatku i cztery przecinek dziewięć składki zdrowotnej, albo możemy być na zasadach ogólnych na skali podatkowej, wówczas mamy do stu dwudziestu tysięcy dwanaście procent podatku i dziewięć procent składki zdrowotnej, a jeżeli nasz dochód przekroczy sto dwadzieścia tysięcy, no to wchodzimy już w drugi próg podatkowy, czyli trzydzieści dwa procent plus dziewięć procent składki zdrowotnej, co łącznie daje nam czterdzieści jeden procent. No i oczywiście wersja trzecia, czyli ryczałt. Ryczałt, gdzie nie zbieramy kosztów i podatek płacimy tylko i wyłącznie od przychodu, który generujemy w tej naszej jednoosobowej działalności gospodarczej. Jeżeli nasza jednoosobowa działalność gospodarcza, ona ma przede wszystkim współpracować ze spółką z o o, no to tam co do zasady nie będzie kosztów, więc pewnie najczęściej będzie się ten ryczałt opłacać. No bo jeżeli my sobie wybierzemy skalę podatkową, no to my nie dość, że się pozbawiamy innych sposobów na wypłatę ze spółki z o o, na przykład sto siedemdziesiąt sześć K S H, czy wynagrodzenie z powołania, czy umowa o dzieło, bo one wszystkie są na skali podatkowej i sobie wtedy zmarnujemy tę skalę podatkową naszą jednoosobową działalnością, to jeżeli jeszcze przekroczymy powiedzmy ten próg stu dwudziestu tysięcy, no to to już w ogóle będzie nieopłacalne i bardziej będzie nam się opłacała wypłata dywidendy. Tak samo przy liniówce. No po co mieć J D G obok spółki, który ma fakturować spółkę, jeżeli mamy zapłacić dwadzieścia trzy przecinek dziewięć podatku dochodowego? To się po prostu nie opłaca, więc jedyna opcja taka sensowna to będzie ryczałt, natomiast istotne będzie to, jaką my stawkę ryczałtu mamy, bo jak pokazałem wcześniej, ta stawka ryczałtu zdecydowanie wpływa na łączną sumę obciążeń. Tutaj mieliśmy osiem i pół procent, to mieliśmy sumę obciążeń sześćdziesiąt trzy tysiące, tu mieliśmy dwanaście procent, to już mamy siedemdziesiąt cztery tysiące, a tu gdzie mamy piętnaście procent, to już mamy osiemdziesiąt cztery tysiące złotych, więc to, co my robimy dla tej spółki i jaka to będzie stawka podatku, bo przypominam, podatek na ryczałcie płacimy w zależności od tego, co my robimy. Jeżeli my zajmujemy się jakąś sprzedażą, to będzie to trzy procent, jeżeli to będzie jakieś pośrednictwo komercyjne, jakieś czynności administracyjne, to będzie na przykład osiem i pół procent, a jeżeli to będzie na przykład jakieś zarządzanie czy doradztwo, to może być na przykład piętnaście procent i wtedy zdecydowanie ta suma obciążeń idzie nam do góry. Więc druga zasada to sama forma opodatkowania, no i żebyśmy też wybrali taką formę opodatkowania, żebyśmy sobie nie kanibalizowali innych sposobów wypłaty ze spółki z o o, na przykład umowa dzieło sto siedemdziesiąt sześć K S H albo wynagrodzenie z powołania, które warto wykorzystać po prostu standardowo, a ewentualnie inną formę opodatkowania wybrać sobie właśnie w działalności gospodarczej. Bo my jako osoba fizyczna, współpracując ze spółką, możemy być członkiem zarządu i wypłacić sobie wynagrodzenie z powołania na skali podatkowej, możemy spółce coś wynajmować i być na ryczałcie osiem i pół procent i przy okazji możemy mieć własnego J D G również na ryczałcie. To, że jesteśmy jedną osobą i mamy różnego rodzaju sposoby współpracy ze spółką, czy koszty, które generujemy dla spółki de facto, no to to nie znaczy, że my nie możemy być po części na skali podatkowej, po części na ryczałcie. Jedyna konsekwencja jest taka, że będziemy mieli więcej pitów do zrobienia na koniec roku. Zasada trzecia, czyli wysokość tego wynagrodzenia. Omówiliśmy sobie do tej pory tak naprawdę wysokość wynagrodzenia w kontekście tego, czy nam się to opłaca i czy nie, i jak fakturować spółkę, żeby faktycznie było to dla nas opłacalne. Natomiast musimy jeszcze spojrzeć na podstawowy warunek tej współpracy, czyli te wynagrodzenie, które my otrzymujemy od spółki, musi być rynkowe. Co to znaczy? To znaczy to, że ta spółka, pomimo tego, że my fakturujemy tę spółkę, to ona w naturalnym środowisku i tak po pierwsze tej usługi by potrzebowała, więc gdyby to nie była nasza jednoosobowa działalność gospodarcza, to dalej spółka w rynku szukałaby podobnego usługodawcy, a po drugie To wynagrodzenie, które płaci spółka naszej jednoosobowej działalności gospodarczej, byłoby na takich samych zasadach i na takiej samej wysokości rynkowej, jak wynagrodzenie, które płaciłaby spółka zupełnie obcemu dla nas usługodawcy. Czyli my w tej naszej relacji ze spółką z o o musimy patrzeć na to, jak my byśmy wynagrodzili obcy dla nas podmiot. I czy my, jeżeli faktycznie, na przykład ja w ramach swojej jednoosobowej działalności gospodarczej zajmuję się produkcją filmów na, na YouTube'a, to czy równie dobrze taką kwotę zapłaciłbym podmiotowi trzeciemu? Czy jeżeli mamy jakąś administrację biurową, to czy my za te usługi związane z administracją biurową płacilibyśmy na przykład pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie? No pewnie nie, bo tego typu usługi jesteśmy w stanie znaleźć w rynku zdecydowanie taniej, więc jeżeli nie ma ta nasza jednoosobowa działalność gospodarcza jakichś dziwnych przewag rynkowych, czy konkurencyjnych, czy wartości, przez które spółka mogłaby faktycznie więcej zapłacić, to my nie powinniśmy tych cen rynkowych po prostu przekraczać. Więc to, jak my sobie to określimy wynagrodzenie, jest istotne pod kątem samej opłacalności współpracy, ale pod kątem również naszego bezpieczeństwa, żeby to były ceny rynkowe. Zasada numer cztery, czyli ewidencja tego, co my dla spółki robimy w ramach J D G. I teraz tak, wszystko się zaczyna de facto od umowy, bo ona jest de facto najważniejsza. Bardzo często właśnie klienci, którzy trafiają do nas do Finerto właśnie w ramach konsultacji, to niestety, ale te umowy są po prostu gdzieś tam tylko ustne. No i w przypadku kontroli z Urzędu Skarbowego to będzie pierwsza rzecz, która będzie tak naprawdę kontrolowana. Po pierwsze, czy ta umowa jest i co w tej umowie mamy spisane, jakie mamy postanowienia, czy my mamy dokładnie określony przedmiot umowy, do czego obie strony się zobowiązują. My musimy podchodzić do nas jako do jednoosobowej działalności gospodarczej jak najlepiej do podmiotu obcego, żebyśmy nie działali na szkodę spółki. Więc zasadą numer cztery jest to, żebyśmy przede wszystkim mieli spisaną dokładnie umowę. Ona nie musi być nie wiadomo jak bardzo obszerna, ale te najważniejsze punkty dotyczące przedmiotu umowy, obowiązków stron, a także żebyśmy dokładnie mogli z tej umowy wyczytać również to, czym ten nasz J D G się zajmuje, jaka to będzie stawka ryczałtu, jakie to będzie P K W I U właśnie pod kątem stawki podatku, to dodatkowo powinniśmy jeszcze zadbać o dokumentację. Czyli jeżeli mam na przykład umowę o współpracę pomiędzy moją jednoosobową działalnością gospodarczą a moją spółką w kontekście produkcji materiałów na YouTube'a, no to ja oczywiście mogę pokazać szereg materiałów zrealizowanych przez mojego J D G i tę ewidencję mam dzięki temu prowadzoną. Więc jeżeli mam jakieś czynności takie materialne, no to jesteśmy w stanie je wykazać, czy to są jakieś filmy, produkty, projekty, różnego rodzaju dzieła, które my wytwarzamy dla spółki, to oczywiście jesteśmy w stanie to zaewidencjonować. Dużo gorzej, jeżeli mówimy o jakichś czynnościach niematerialnych, jakieś doradztwo, zarządzanie, to nie znaczy, że my nie jesteśmy zobligowani do tego, żeby prowadzić odpowiednią dokumentację w kontekście współpracy J D G ze spółką. Powinniśmy mieć różnego rodzaju raporty, analizy, strategie i to wszystko I najlepiej to powinno być spisane, także na wypadek ewentualnej kontroli, która będzie próbowała podważyć tak naprawdę to, że ta nasza umowa o współpracy z J D G a spółką jest zawarta dla pozoru, no to my będziemy musieli wykazać i udowodnić, że nie, była umowa zawarta od samego początku, wynagrodzenie było rynkowe, strony określiły konkretne, jasne obowiązki po obu stronach, ewentualnie nawet jakieś kary umowne, gdyby nasz J D G się nie wywiązywał ze swoich obowiązków, a ponadto mamy jeszcze ślad po tej współpracy, mamy jakieś timesheety i tak dalej. Cała masa rzeczy jesteśmy w stanie tak naprawdę ewidencjonować i im więcej tego mamy, tym dużo łatwiej będzie wykazać na ewentualnej kontroli, że my faktycznie tej umowy nie mieliśmy tylko po to, żeby wypłacać pieniądze ze spółki z o o, tylko że faktycznie ta współpraca była dla spółki potrzebna, była na cenach rynkowych i była faktycznie wykonywana. No i zasada numer pięć, czyli samo w ogóle bezpieczeństwo tej konstrukcji, czyli czy my, będąc właścicielem własnej spółki, możemy świadczyć usługi z naszej jednoosobowej działalności gospodarczej na spółkę z o o. No i tutaj możemy chociażby przypomnieć Polski Ład. Wiem, że to już dawno było, ale takie tam dziwne jeszcze pomysły się pojawiały. Mianowicie rządzący mieli wtedy pomysł, żeby wprowadzić coś takiego jak ukryta dywidenda. Miało to polegać na tym, że jeżeli my właśnie mamy tego typu konstrukcję, czyli mamy J D G, który ma współpracować z własną spółką, no to to wynagrodzenie, które my byśmy otrzymywali, nie byłoby kosztem dla spółki. Więc w takim wypadku, no niestety, ale nie byłoby to w ogóle opłacalne, no bo i tak mielibyśmy podwójne opodatkowanie. Natomiast przepisy dotyczące ukrytej dywidendy finalnie zostały uchylone i one nie weszły w życie, więc ta ukryta dywidenda nie funkcjonuje, więc tutaj nie mamy żadnych konsekwencji podatkowych z tym związanych. A po drugie, spółka no musi jako taka świadczyć usługi z wykorzystaniem zasobów, które ma. Więc jeżeli spółka z o o na przykład nie zatrudnia pracowników, no to siłą rzeczy ona wręcz powinna skorzystać z jakiegoś podwykonawcy, żeby jakąś usługę dowieść. Więc wtedy mamy pod kątem bezpieczeństwa wprost tak naprawdę jakiś sensowny argument, że w spółce nie mamy pracowników i spółka musiała zatrudnić jakiegoś podwykonawcę, żeby daną usługę dla klienta zrealizować. To, że to jest podmiot powiązany ze spółką, czyli my jako właściciel, ok, ale wynagrodzenie jest rynkowe, ta usługa była faktycznie wykonana, więc co do zasady jest to rozwiązanie bezpieczne. Natomiast musimy zwracać uwagę przede wszystkim właśnie na to, że mamy umowę, jesteśmy w stanie wykazać, że ta umowa była wykonywana, nie była zawarta dla pozoru, no i że wynagrodzenie jest rynkowe. Więc to jest takich pięć podstawowych zasad. Natomiast w ogóle, żeby podejść do tematu jednoosobowa działalność ze spółką z o o, skupmy się przede wszystkim na opłacalności tego rozwiązania, bo bardzo często jak sobie to liczymy, przeliczamy, okazuje się, że nie będzie to opłacalne i warto skorzystać z jakiegoś innego rozwiązania. Dlatego właśnie na tę zasadę poświęciłem najwięcej czasu, bo jeżeli nasza odpowiedź będzie ok, Opłaca nam się taka konstrukcja, bo mamy za co fakturować spółkę, to wynagrodzenie będzie na sensownej wysokości i będzie nam się to spinało w kalkulatorze i w Excelu, no to możemy wtedy zadbać o te pozostałe cztery zasady. Jeżeli myślisz albo o spółce z o o, albo właśnie chciałbyś określić sobie najlepsze wypłaty ze spółki z o o, albo myślisz właśnie o współpracy J D G ze spółka z o o, no to w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której to, e, oczywiście zweryfikujemy, a jeżeli chciałbyś sobie poprzeliczać po swojemu tego różnego rodzaju gdzieś tam wyliczenia, ryczałt, spółka i tak dalej, to u nas na grupie na Facebooku też jest do pobrania ten kalkulator, gdzie można samodzielnie sobie różnego rodzaju wartości powpisywać i zweryfikować, na ile gdzieś tam tego typu konstrukcja jest opłacalna. No i wtedy zawsze można się oczywiście też do nas zgłosić, czy ta Twoja koncepcja jest faktycznie słuszna, e, i czy warto w nią po prostu pójść i my wtedy ewentualnie pomożemy ją wdrożyć w życie. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zachęcam oczywiście do subskrypcji. W dalszym ciągu, e, wiele osób, które ten kanał ogląda, nie subskrybuje, więc zachęcam, żeby po prostu nie przegapić tego typu materiałów. Staram się teraz materiały nagrywać dwa razy w tygodniu, żeby po prostu tych treści było jak najwięcej, nie tylko podatkowych, ale również prawne, księgowe, finansowe, no bo my w Finerto zajmujemy się i prawem, i podatkami, i finansami w jednym miejscu, więc tego typu treści wiem, że są też potrzebne i staram się tych treści nagrywać jak najwięcej, więc zachęcam do subskrypcji. Bardzo dziękuję za dzisiaj, widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia.